Dwudziesty.
dwudziestego siódmego lutego byliśmy z Maćkiem na spacerze w Lasku Złotoryjskim. Jeszcze były resztki śniegu, co widać na załączonych zdjęciach oraz na małym filmiku
Było fajnie. I teraz sobie idę. Kręcone przez...
przez dziadka Heńka.
Bo właśnie on to powiedział. Przez dziadka Henka.
A teraz zaczynamy zdjęcia z jedenastego marca. Tym razem byliśmy w trójkę, bo dołączył do nas pan Waldek. Tutaj widzimy, jak pan Waldek i Maciek ćwiczą na specjalnym pniaku, który jest przygotowany do ćwiczeń.
Dobra, starczy.
Tutaj mały przegląd,
Teraz pano, panoramę, panoramę weźmiemy.
no panorama taka mała lasku, który jest mocno zniszczony, jeszcze widać po burzy, która była słynna burza chyba dwa lata temu. O, a tu Maciek biega. Elegancko biega, o, i na ledwo na zakręcie wyrobił.
O, bardzo dobrze. Zakręt, to był zakręt.
To, te filmy były z, z dwa tysiące jedenastego roku i nagranie też z dwa tysiące jedenastego roku i jak widzicie datę wrzucenia na YouTube, to, to jest dwa, też w dwa tysiące jedenastym.
No dobra, starczy. A tutaj dziadek i, i Waldek ćwiczą sobie.
I zaraz będzie śmiech.
Ale ostro ćwiczą faceci, no. Zaraz będzie śmiech na żądanie Maćka.
A tu dziadek ćwiczą. Dziadek i pan Waldek ćwiczą. Już! To jest pan Waldek.
Śmiech!
A to dziadek, właściciel tego aparatu. Uśmiechnij się do, do kamery.
No i to, to Maciek kręcił. A my... Ty mówisz, a my...
A teraz jesteśmy na boisku, wszyscy trzej.
I Maciek szybko idzie.
Maciek szybko idzie pod górę, a dziadkowie idą sobie wolniej pod górę.
Chcesz ze mną mieć zdjęcia?
Dziadek i pan Waldek, a teraz tutaj za chwilę zobaczymy, jak Maciek siedzi i wypoczywa zmęczony pod drzewem jakim?
Drzewem szczęścia.
Pod drzewem szczęścia. No i to jest ostatnie zdjęcie dzisiejszego filmu. Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia wkrótce! Hej!
Ten Maciek to się wydzierus taki zrobił. Tu jest stop.